Здравствуйте, лейтенант. Я получил рассказ. Наша рота должна защищать Варшаву. В тот час я иду известить людей. Лейтенант, Под... подождите, сержант. Не надо спешить. Отправляемся через три часа. Лучше садитесь и скажите, какое настроение наших солдат. Есть yes, хорошо. Мы получили из Новгерния. Эти студенты из Варшавы. Они не совершили переготовку Их азарт баланс. Это хорошо. Сегодня у нас тяжелый день. Эх. Хотите? Посмотрите сюжет на карту. Красноармейцы, наверное, будут пытаться завоевать эти оборонительные позиции. Наша разведка сообщает, что соложая артиллерия уже близко. Э, хорошо, сержант, я уже вас не задерживаю. Передайте солдатам, чтобы готовились до... к дороге. Приказ! Один казак, Здравствуйте, сержант. Пусть направляюсь в огонь на этот лес Передайте по чешскому приказ, чтобы шел вперед. Правое криво пусть движется на силу. еще одно. Да. Пусть Бог будет с нами. Не видно ничего. Не

церы что мы потеряли It's Tak to jest, więc jest w sumie coś. Jebał. No, dobra. Tu bolszewiki. Chuda. Ale ja nie wiem czy ja mam komentarz. No tak. Już. Co będzie co ze mną? Ja nie wiem, tam i... Dzisiaj ja muszę... Nie wiem stary. <laughs> Nie, nie, tak. <grym> że nie, Myślałam, nie, to ja tu nie, umiem, <grym> nie, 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 to do nie, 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 W koszulę nie, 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 No, sobie. nie, to nie, Чёрт, разъебал, ещё раз. Наша разведка... Ответьте. Я... Пусть будет. Счастья. Наша разведка сообщает, что сложу я алхиры. До свиданья, ей-тан. Аааа, хуява. Мамы, заебисто. Nie wiem... Dobra. No. Raz wiesz to, i teraz będzie cięcie. Jak ty pagibniasz? Cięcie? Ale zajebiszczański film. Jak ty pagibniasz? Zróbmy kilka. Jak ty pagibniasz? Jak ty pagibniasz? My ciebie Kurwa, dalej było jakieś psie. Halo? Nie, nie czekaj, się tu nie będzie park. No to co się rozłożyło? No, jest tak wiele... no to ty się już nagrywasz? No, no tak. Czyli ja ty, ty Mogę? Tak czarny, nie, nie widzisz czarno-białe? Widzisz ten baj? Na samej górze! Nie ma. Pokaż. No jest rek, nagrywa się cały czas. Aha. Kaju, my w ciebie bierzemy. A jak jest stand-by to nagrywa czy nie? Nie. Jak jest stand-by to nie nagrywa, a nagrywa. A wiecie, że nic nie widać? Tak ja! Jeszcze raz. Kur... Jeszcze raz, to <laughs> Jeszim, kurwa. No Nie Nie Już się wkur... Nie, Amulicja. <laughs> Kur... Dajesz? Czekaj, jeszcze. na plecy sobie to zarzucisz. <grym> Ale co skręcisz, tak? Mam rozumieć? Tak. Osiem. Kasia to będzie oglądać. No i koniec. Cięcie. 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 I teraz będzie cięcie? Cięcie?